Reklama.
Słyszałam, że szczoteczka elektryczna czyści zęby dwa razy skuteczniej niż manualna.
To możliwe dzięki unikalnemu działaniu elektrycznej szczoteczki Oral-B. Wykonuje oscylacyjne, rotacyjne i pulsacyjne ruchy 48 tysięcy razy na minutę, a nie tylko 600, jak szczoteczka manualna. To dlatego usuwa do 100% więcej płytki nazębnej niż zwykła szczoteczka manualna.
Wow, ale czyste. Nigdy nie wrócę do zwykłej szczoteczki. Ty też ją wypróbuj.
Oral-B. Marką szczoteczek najczęściej rekomendowaną przez dentystów na świecie.
Sznuks Owocowa Kraina.
Mięciutki i kochany to Sznuks. Lubi być czesany. Sznuks, Sznuks.
Sześć kolorowych stworków, które można czesać i stylizować. Przy nich zapomnisz o swoich smutkach. Sznuksy z Owocowej Krainy do kupienia w Biedronce.
Zabawki z EP. Wielka frajda.
Disney zaprasza.
Startuje wyścig Lot wokół globu.
O niebo wyżej niż auta.
Och, dziupla orła.
Tego lata
będziemy śmiać oraz łkać oraz tańczyć. Absolutamente nie ze sobą.
Jeśli szukasz bohatera, to popatrz w niebo.
Zawdzięczam ci życie.
Ty co, ryczysz?
Nigdy. Jestem Anglikiem.
Samoloty. W kinach od 15 sierpnia.
Człowieku, kultury trochę.
Gordon throws it out, straight to Taylor. Taylor has it, passes it to Smith. Smith to Johnson. Johnson shoots!
Moja koszulka oryginalna. Fery.
Nie Fery, tylko Bonux, bo Bonux usuwa tłuste plamy z ubrań jak Fery tłuszcz z talerzy. Sprytnie, co?
A, 1-0 dla Bonuxa.
Bonux Fairy Action. Pozbędziesz się tłuszczu, nie pieniędzy.
Zero tłuszczu.
Zależy gdzie.
Nie ma się czego wstydzić. Niemal co trzecia osoba może cierpieć na grzybicę paznokci. To, czego potrzebujesz, to unikalny preparat Scholl Fungal Nail Treatment. Jedno wygodne w użyciu opakowanie zabija 99,9% grzybów powodujących grzybicę paznokci. Zapobiega ich rozprzestrzenianiu się, a później chroni paznokcie przed ponowną infekcją. Uwolnij Twoje stopy od grzybicy paznokci. Wybierz Fungal Nail Treatment marki Scholl. Dowiedz się więcej na scholl.com.pl.
Reklama.